Ale jedzie się na razie super. Także więcej świateł. Haha! Woo! Dzień piąty. Zgorzelec. Pół do szóstej rano. Coś zaczynało kropić, ale ma być znowu trzydzieści, także... Ale na chwilę wjechać do Polski, to takie obrazki na dzień dobry. Kurde. Pioczku. Cześć, tu jak misiu. Cześć drugi kawalerze. Halo. Cześć myszko, bidoki. Zaczynamy rumakowanie w wydaniu polskim, czyli droga trzy pięć siedem. Ja myślę, że w większości tymi trójkowymi będę się poruszał. Okej. Ale jednak spodziewałem się trochę lepiej. Mam nadzieję, że się poprawi. Uhu. O. Radostów. Właśnie się wydostałem z Radostowa. Mój poziom obudzenia jest taki, że jak była otwarta brama i pies na mnie ruszył, no bardziej z zaciekawieniem niż z agresją. A ja do niego zacząłem mówić po prostu, że jest okej, żeby sobie dał spokój. I on chyba zobaczył, w jakim stanie jestem, że się nie obudziłem jeszcze, że nie ogarniam. I tak stanął, popatrzył, ja jedź. Ja. Ja. Także zupełnie senny dzień. O.
Garmin teraz działa na zasadzie pytania-odpowiedzi. Ja się pytam Garmin, czy jedziemy dobrze, a on mówi of course. No i wszystko jasne. Podjazdy i zjazdy, podjazdy i zjazdy, podjazdy i zjazdy. Na pewno nie widać, ale tam po polu popylają dwa jelonki. I przez drogę. Uhu. Jawor. Moja noga ma się zajebiście. Kurwa. Kto wymyślił podjazdy na początek dnia? Żeby traktorem na zakupy i z siatą potem do domu. Pyszczyn. Pit stop taktyczny. Głównie na smarowanie tyłka. Za sobótką. Misiaczku, nie na środku drogi. Oho. Trzy. Dobry. Tak sobie mocno tutaj rozkminiam No w sumie od jakiegoś czasu noga wróciła do życia, tak jak wczoraj po sześciu godzinach. I jakoś się jedzie w miarę normalnie. W miarę normalnie, bez szału, ale normalnie, więc przez chwilę myślałem, czy może nocki nie pojechać. Tak, jeszcze się nie przekonałem, znaczy w... przez pewien czas się przekonałem. Teraz już nie jestem pewien. Za jakieś dwadzieścia chyba parę kilometrów będzie Gródek. To byłby dwieście dwudziesty. Eee, może coś w tym Gródku na chwilę, na parę godzin. Eee, I wstać rano i dokończyć. Eee, Ojej, ale nie jestem pewien jeszcze, może to... Jechałem z gnojem. Dzień szósty, a raczej ostatni. Trochę więcej niż planowałem, dwieście siedemdziesiąt. Jest godzina czwarta, czwarta coś. I ruszamy. Gdyby ktoś pytał, to to są skarpetki suszące się. Niezbyt elegancko, ale nie wyschły. Jednak wyjazd czwarta czterdzieści. Jednak troszkę się przyguzdrałem. Eee, droga trzysta osiemdziesiąt pięć na Opole. Chyba na czterdziestym piątym przecinam A cztery. Na chwilę, na dwadzieścia kilometrów, potem wracam na sześćdziesiątym piątym i już tniemy na Oświęcim. Dosyć rzeźko. Może się w większości uda bez deszczu. Może. Zobacz. Misja na ten poranek. Wypatrujemy lisów i, i innych parzystokopytnych. Ładnie.
Stary. Oh no! Wróciły prędkości dwadzieścia sześć plus, trzydzieści plus, pięknie. Ale nóżka na uwadze, także spokojnie, spokojnie, odpoczywamy. Jeszcze jest trochę do przejechania. Nóżka się świetnie sprawuje, muszę ją chwalić co chwilę. Opole w lewo, Pruszków w prawo. Krapkowice City. Wyjeżdżam z Obrowca. Tak, ewidentnie paru polskich kierowców już dało mi znać, że nie jestem w Niemczech. I wyprzedzanie na trzydzieści centymetrów to jest spoko. Kur... Już nie muszę kawy. Już, już mi ciśnienie podskoczyło trochę. Tak. Ale poza tym bardzo fajnie. Zaglądniemy na chwileczkę. Należy się przerwa malutka, malutka. Taka jak ten Orlen, też jakiś taki malutki. Króciutki pit stop, kawa, zapiekanka. Babeczka pyta, ile już mam w nogach. Ja mówię, no tak, koło seteczki, no siedemdziesiąt, osiemdziesiąt tak. O Jezus Maria, tak wcześnie. Ja mówię, no bo jeszcze trochę mam przed sobą, a gdzie? Ja mówię, Kraków. Kawałek. Dobra, wjechał właśnie audiobook o dinozaurach. Na jednym uchu. Gdzie? Już zaczyna coś kropić. Nie trzeba było długo czekać.
Dzień dobry. Dobry. Mała przerwa techniczna na mm, smarowanie różnych części ciała. W okolice Kuźni Raciborskiej zjechaliśmy gdzieś na lekki offroadzik przez jakiś las. Przekraczam właśnie, przekroczyłem chyba najwyższy punkt dzisiejszego dnia. Potem zostaną Tychy przede mną. I za po dwudziestu pięciu kilometrach Oświęcim minę od północy. I potem już W T R-ek. W T R-kiem to już prawie jak w domu. I tak sobie jedziemy już czterdzieści pięć minut chyba. Światło za światłem. Więcej świateł. Więcej świateł. Powiedziałem, że przez lasy. Przez lasy. Pizdu. Hej. Cześć koniki. Jeśli dobrze pamiętam, to wjechałem właśnie na drogę numer siedemset osiemdziesiąt, która idzie do Krakowa. Tak mi się wydaje, że to jest siedemset osiemdziesiąt chyba. Albo przynajmniej tak. Ja będę z niej zjeżdżał na W T R, ale już jakoś tak pachnie domem. Pierwszy znak na Kraków. Fuck yeah. Wiślana trasa rowerowa. Haha. Woo! Night. Nice, chciałem powiedzieć.
Znajome widoki. Jak ktoś jechał w Wisłę tysiąc dwieście, to poznaje pewnie. Mijam, znaczy mijam, wyjechałem, mijam Mętków. Też jest super sklep tutaj niedaleko. Taki mocno zakamuflowany. Na Wisełce tam się chłodziłem w tym roku. Zaraz niedaleko od wałów, trzeba tylko tam na skrzyżowanie odbić. Heja! <laughs> A możecie poczekać i wtedy siąść na tym? Dzięki. No, muszę przyznać, że odkryłem nowe tutaj podjazdy. No kurczę, niby wszystko kojarzę dookoła, to moje rejony. No kojarzę, kojarzę, ale dojechałem do miejsca, mówię, kurde, nie wiem gdzie jestem. No to teraz już poznaję kamień. No i teraz piękny zjazd asfalcikiem, który mogłem oczywiście ominąć prawdopodobnie, ale kurwa, zjazd to zjazd. Aaaa! Kurczę, zostało jakieś siedemnaście kilometrów, a ja mam po prostu siestę, bo... Bo nie. Bo nie. I minąłem Czernichów. Zaraz zjedziemy na dół, kilka zakrętów, kilka prostych i będzie w zasadzie Tyniec. Eee. No i z powrotem na W T R-ek. Tam czy B P, czy co tam jest.
Jako że akurat Rybno niedaleko po drodze, więc gdyby ktoś w ramach promocji, mówię, gdyby ktoś e, chciał powiększyć rodzinę o jakiegoś futrzaka, pieseła albo koteła, to zapraszam na Rybną do schroniska w Krakowie. Mamy mnóstwo kociaków, mnóstwo psiaków. Chyba powinno być jakieś podsumowanie, jakieś zamknięcie. Tak? Na polskim zawsze było yy, te klamerki, tak? Że rozpoczęcie i zakończenie. Na razie nie mam nic do powiedzenia. Dupa mnie boli, noga mnie boli. <laughs> Ale się jedzie dobrze jeszcze, znaczy agonia lekka. Ale jedzie się dobrze tylko dlatego, że ostatnie cztery kilometry może. Już nawet wiem, co zjem i gdzie. Kurde, to były mega sześć dni. Koniec wszystkiego. O, nie ma nic. <laughs> Uuu. Następny przystanek winda na ósme piętro.